Proszę Państwa, jeszcze a propos tej Konfederacji, do młodych ludzi, jak jeszcze wytrzymali, bo ja wiem, że emocje i tak dalej, to od razu przełączam na inny program, bo przecież nie mogę słuchać tych nieprzyjemnych rzeczy o sobie i o mojej ulubionej Konfederacji. Tyszka mówi coś o dobrobycie, że Polacy będą żyli w dobrobycie, jak będzie rządziła Konfederacja. Hej, młodzi ludzie, zrobili konwencję, wydali i, i kilka godzin, kilkagodzinne zebranie. No to o czym czterysta dwadzieścia tysięcy na to wydali? Żyją w rozpuście, w, roz, w przepychu, w rozpuście. Wy myślicie, że, proszę Państwa, Konfederacja, która ma dziewięciu posłów, robi konwencję, tam nie wiem, ze trzysta osób było góra, na czterysta dwadzieścia tysięcy złotych? Wyobraźcie sobie, jak będą wyglądały rządy Konfederacji. I jak bezczelnie, bo przecież chyba nikt nie ma wątpliwości, jakim sprawnym mówcą, jakim szermierzem jest pan Mentzen yy, i jaki bezczelny w związku z tym, czy kiedykolwiek Mentzen tam, przepraszam, pomyliłem się i tak dalej. Nie, nie, on zawsze ma rację. To będą po was jechali i bezczelnie jeszcze będą yy, wam wmawiali, że to wasza wina i będą się śmiali. Taki ma poziom bezczelności Konfederacja. Korwin-Mikke kiedy, kiedykolwiek za te swoje sprzeczności, głupoty poprzepraszał? Nigdy. To, to jest wzór, wzór bezczel, chodzący wzór bezczelności politycznej. To właśnie jest Konfederacja.